Hej, cześć, witam was bardzo serdecznie w ostatnim odcinku, czyli 14. odcinku Zagrajmy w Need for Speed Most Wanted, w którym chciałbym pojeździć Agerą R i pojeździć samochodem Bugatti przez jedną godzinę i 250 punktów. Słabo. Tak. O, już trochę ładnie kilometrów mamy. Bugatti. Tak, zaczynam. No i chciałem podsumować całego Need for Speeda w tym odcinku. O, odpał zapłon. I tak, Bugattinem nie będę jechał, bo wiecie, gdzie chcę jechać. Po co? Ja już zacząłem zresztą ten odcinek nagrywać, ale przejść do samochodu, miałem nim jechać. No ale dobra, trudno. Miałem tam dojechać. No nic, trudno. Nie po mojej myśli. Tak. No i jeśli chodzi o podsumowanie Need for Speeda 2020, 2012, nie wiem, czemu mi się myli z 2025, pewnie z powodu jednej piosenki. Jak widzicie, tu już miałem jeden wyścig, na którym zająłem trzecie miejsce. Rozpocznij wyścig, weźmiemy. Chciałbym zacząć od grafiki, bo to naprawdę tutaj jest istotne, bo mamy tak, tak małe wymagania, taki mały, słaby silnik, a wykorzystane według mnie w 100%. Bo zauważmy to, znaczy zacznijmy od tego, że to nie jest silnik Frostbite 2, tylko jest to dość popularny silnik graficzny z Need for Speeda Hot Pursuita. Tak mi doniosły niektóre strony, ale no nie jestem też tu w 100% pewny, więc jeżeli to nieprawda, no to przepraszam was, ale z tego, co słyszałem, jest to silnik z Hot Pursuita. Jak widzicie, ładnie koksze, no do czasu. O, przyhamowali. Nie jechaliśmy jeszcze tym torem, jest to nowy tor. Mamy ostatnią pozycję, chyba ostatnią. I tak, jest to naprawdę wyciśnięte, jak nie wiem co mi się wydaje z tego silnika, chyba że to jest jednak Frostbite 2. Bo jeśli Frostbite 2, ale nie, wydaje mi się, że to nie jest Frostbite 2, bo jakby był Frostbite 2, to by to o wiele lepiej wyglądało.
Bo to jak na Frostbite 2 to słabo wygląda. Przyżną Lamborghini. A to nie, to 5 jest nas w wyścigu. Przegrywa nam smutna muzyka. O. Później co bym chciał zwrócić uwagę. No to może zacznijmy od fabuły. Fabuła jest to totalnie zmasakrowana. Nie ma nic kompletnie. Dostajemy samochody i 10 kierowców z czarną, znaczy czarną listę z liczbą 10 kierowców, którzy nawet nie posiadają imion ani swoich pseudonimów, tylko tak byśmy się ścigali z samochodami. Czyli nie ma tu ludzi, tylko samochody same. A ty, nie ma tak łatwo. No i tak. Jest to naprawdę ogromny minus. Największa wada Need for Speeda. Według mnie. Zresztą wiele osób tam się wypowiadało na ten Need for Speed. Chociaż tak jak ja wspominałem w poprzednim odcinku, gdybym niegdy na początku mówiłem, że ten Need for Speed to jest gówno i w ogóle, ale naprawdę po kupieniu, po spraktykowaniu tego, po kupieniu tej gry, nie żałowałem kupna, bo na początku miałem wątpliwości co do kupna, no ale trafiła się też promocja i zakupiłem sobie Need for Speeda i nie żałuję tego. Nie żałuję, że nakręciłem z niego let's playa, ani nic, czy tam gameplaya, czy zagrajmy, różnie to możemy nazwać. Nie żałuję, naprawdę. Kurde, wszędzie wokół psy. Gaśnij, gaśnij. Yeah. No dobra. I mamy nitro w naszej Agerze. Agera niby jest chyba najlepsza. Chociaż według dla mnie jest Bugi jest najlepszy. O, psy. No to sobie w trawkę wjedziemy. Tu przejdziemy jeszcze obława. O. To jest ciekawe. O, akurat niedaleko. I tak. Zaczynając dalej, co by tu zacząć? Może teraz... O, tutaj tak na tym. Na wybrzuszeniu. Wyróżnienie tak jakby. Tak więc ode mnie jest plus za grafikę. Jest plus za grafikę, bo to jest według mnie duże... Tak mały, słaby silnik, a tak bardzo dobrze wykorzystany, bo Hot Pursuit chociaż też nie był zły w grafice, ale tu jest to lepiej mi się wydaje, że bardziej tak kolorowo, tam było tak strasznie kontrastowo, tak mi się wydaje, że tutaj jest tak bardzo to wszystko dopracowane. Mamy Transformersy. Tak.
Fabuła, no to jest wielki minus, wielki minus, bo to jest niby Most Wanted 2012, odświeżenie starego Need for Speeda, ale no nie, stary Need for Speed przy tym Need for Speedzie nie ma szans. Jest, nie dorasta nawet do pięt. Dobra, no i tu policję mamy. Dalej co by tu zacząć?
Wanted vehicle described as a Koenigsegg Agera.
Fuck, fuck bitches. Nie chcę opalać gumę teraz aktualnie. Ha, ale ich wykiwałem. No i tak. Czas docelowy. 2 minuty i 30 sekund mówisz? 2, 1 na wjazd na zgonie. Dobra. Czas przykrzanić. Jeszcze nas widzą. Niestety. Szybko! No nie, jadą z naprzeciwka. Fuck bitches. Wszędzie psy. Kurde, tu była
Pursuit suspect has evaded officers.
eliminacja.
Supervisor requests all units to go grid by grid to locate suspect.
Tak, wracając do... Może chciałbym jeszcze coś wypowiedzieć się na temat inteligencji policji. Inteligencja jest tutaj, według mnie, jest to słabiaka przy tym starym Need for Speedzie.
Copy that.
Poziom był o wiele trudniejszy według mnie w starym Need for Speedzie. Chłe, chłe, chłe. Szybko, szybko, szybko. Znajdą mnie.
Suspect has evaded pursuing units. We are commencing grid by grid to relocate. Over.
Ale uspokoił się poziom. Znowu na te pola. Nie chcę, bo na tych polach się źle gra. To nie jest offroad, to jest Need for Speed. Tu mamy szybkie samochody.
Copy that.
Fajne laski. Nie ma lasek, o, najgorzej. Wypadło. W starym Most Wantedzie były laski. Lala z Tesco i tym podobne. Kurde, musiałem się rozbić. Zagadałem się. I tak, może teraz zwrócę uwagę na oprawę dźwiękową. No nie, musiałeś jechać. Szybko, bo się zjeżdżają.
Dobra, czas przychrzanić, bo to nic z tego nie będzie. Chociaż oni też dobrze idą. Oprawa dźwiękowa. To jest chyba największa zaleta Need for Speeda tego. Chyba najlepsze, co może być, według mnie.
Make contact. I should fall down.
Naprawdę, wypadło im to fantastycznie od studia Criterion Games. Jest to naprawdę mega.
Whoever this guy is, they're not worried about his paintwork.
Przebiłem się.
1042, this guy's gone reckless.
Teraz już złota nie mam. Dobrze będzie, jak srebro będę miał.
Duty, bring it back up parallel to our position. Let's close down their escape option.
Dlaczego jestem tak długo w polu widzenia?
Dispatch, I'm going to need assistance locating my suspect. He's out running.
Psy!
All units begin search in pursuit area. Call in all sightings. Over.
Units report negative on grid West 4.
Szybko. Uda się. Uda się. Będzie srebro. Dobra i tyle. Wzmocnione podwozie. Dobra. No i tak. Dźwięk naprawdę są tych samochodów, tych potężnych maszyn stoi na najwyższym poziomie według mnie. Wypadł on fantastycznie. I ta muzyka, którą słyszycie właśnie, którą przełączam co jakiś czas. Ona, widzicie, zawsze się wpasuje w tło,
All units in code 3 pursuit.
w jakim gramy.
Vehicle has not been located. Return to duties until further notice.
O.
10-4, can we run intel, see if we can track down where this guy might have gotten ground?
Naprawdę, pasuje idealnie do każdej sytuacji według mnie. Też chciałbym jeszcze zwrócić... Może teraz pojeździmy sobie trochę po mieście, nie będę już brał wyścigów. I też chciałbym zwrócić uwagę na auta, bo jak widzicie, ich jest bardzo, bardzo, bardzo wiele w tym Need for Speedzie. Braku niektórych marek, chociaż ja jestem, może nie marek dla mnie, według mnie modeli, bo chciałbym, żeby dziewiątka się pojawiła Need for Speed. Znaczy nie Need for Speed, co ja gadam, głupoty. Chciałbym, żeby się pojawił ten Mitsubishi Lancer. Nie chodziło mi o to z tym skokiem. Kiedyś na filmie oglądałem. I tak, naprawdę, o multiplayerze jeszcze nic nie będę mówił, bo nie grałem w niego.
To było niezłe. No ale zdobyliśmy go, a znaczy punkty podmiany, o. Bo to raz skrzaniłem, że tyle, 123 auta są w Need for Speedzie. To jest... Brakło mocy. To jest... Jak to? Ile znaleźliśmy na czym miejsc z samochodami, o. Bo tych samochodów nie ma 123. Każdy samochód ma przypisane 3 lub 2 miejsca, gdzie jest ustawiony. Ha, dopala. Psy. Mają wyjebane. Postoimy se w korku. O. Zobaczymy, kto pierwszy wystartuje. Ja czy kobolty. Ale się zerwałem. Poszedł. No i tak, naprawdę. Nie żałuję. Polecam zagrania w tą grę, kupienia tej gry, co najważniejsze. Jest ona mega. Jeszcze nic nie będę mówił o multiplayer, ale czuję, że będzie ciekawie. I kraksa. No, supa nie możemy rozwalić. O, teraz. Naprawdę, fizyka prowadzenia aut też mi się bardzo podoba. No nie wiem, czy zwracają uwagę na to, że w Hot Pursuicie nie podobało mi się to, że jeździliśmy, na przykład gdy naciskaliśmy ręczny, to się... Jak to wam pokazać, tą sytuację? To się działo jakoś tak śmiesznie. Tu widzicie, w drift wchodzi samochód od razu. A tam się działo tak to gdzieś dziwnie, według mnie. W zakręt wchodziliśmy skręcając, a tu mamy na drift, znaczy driftem, o, driftem, a tu widzicie, żeby wejść w drift, musimy ręcznie. Chociaż wchodzą w drift samochód przy normalnym skręcie, ale nie aż tak jak w Hot Pursuicie. I to mi się spodobało, bo tam mi się nie podobało to w Hot Pursuicie. Więc tu jestem pod wrażeniem. Więc też mi się podobają niektóre wprowadzone modele. Bardzo jestem zachwycony tym, że pojawił się Lamborghini Aventador. No. I tak. No i będziemy kończyć. Dziękuję wam, że komentowaliście, wspieraliście mnie w tej trudnej serii. Chociaż nie była ona taka długa. Zresztą gra nie jest też długa. Ale można naprawdę wiele, wiele tutaj jeszcze wyścigów. Nie przeszłem wszystkich wyścigów, przeszłem tylko karierę, ale wyścigów jeszcze jest masa, więc czeka mnie dużo, naprawdę dużo zabawy. Ale na razie odinstalowuję Need for Speed'a i muszę się zająć innymi grami, bo też inni widzowie czekają na nie.
Na kolejne odcinki. Więc Need for Speed jak to odżyje na moim kanale, ale w trybie multiplayer. Tak mówiłem. Więc tak. Jeszcze może tu się gdzieś... Pongers. Pongersy lecą. No, policja.
1 Lima 15. I just had a vehicle speed by me and moving to pursuit.
Czemu taką długą widoczność mają?
Copy that. Dispatch to all units in code 3. Supervisor is suspending
O, uda się! Fuck bitches. Patrzcie, co znalazłem. Szkoda, że rozwalony. O, Koenig! Nie ten, wersja... Czemu? Hej, czemu nie ma dachu? Tamten nie ma dachu. Znaczy ma dach. Żal. Cicho chodzi. Dobra, tak więc komentujcie, subskrybujcie. Mam nadzieję, że się podobała wam ta seria. I do zobaczenia w trybie multiplayer. Żegnają się z wami dwie Agery i ZGRMATISTO. Trzymajcie.
Dispatch, a hit run just took out my unit. I'm unable to pursue.